Siemanko załoga, z tej strony Ziomku i witam was bardzo serdecznie w, ko... w pierwszym odcinku serii Pokemon Go. Moi drodzy, dzisiaj wracamy po latach do gry, która zapoczątkowała modę na gry mobilne w rzeczywistym świecie. Jest to niesamowita przygoda, oczywiście, jak dobrze wiemy, wielu youtuberów dzisiaj bardzo dobrze znanych zaczynało właśnie od tej gry, gdyż mieliśmy właśnie wtedy ogromną popularność gry, która zmieniła totalnie nasze podejście i pogląd na gry mobilne, które dzieją się w świecie rzeczywistym. Będzie to niesamowita przygoda na pewno, podobnie jak Wiedźmin. Rozpoczynam tą serię, gdyż uwielbiam grać w gry, które sprawiają mi frajdę, którą mogę właśnie fajnie przedstawić dla was, ponagrywać i z którą mam do czynienia praktycznie po pewnej przerwie, bądź oczywiście grając pierwszy raz. Lubię uczyć się na nowo, jak to właśnie wygląda w naszej grze. Wiem, że wy gracie w Pokemon Go i właśnie dzięki mojej serii wiedźmińskiej zaczęliście grać właśnie w serię Wiedźmina, naszą tutaj oczywiście Witcher Monster Slayer, więc jest mi bardzo miło, że właśnie zaczęliście grać, zainteresowaliście się uniwersum Wiedźmina, zaczęliście grać również gry z serii Wiedźmin, czy nawet czytać książki, jest to dla mnie bardzo miłe. A dzisiaj robimy sobie po prostu sentymentalny powrót do gry, która zapoczątkowała właśnie modę na gry w świecie rzeczywistym. Wracamy po latach. Oczywiście, moi drodzy, ja nie grałem parę lat. To była krótka przygoda, praktycznie zaraz na początku, kiedy gra wyszła. Później przestałem, gdyż opowiadałem wam właśnie na serii naszego Wiedźmina, że u mnie na wsi ciężko było pograć. Na szczęście Wiedźminie właśnie cały czas mamy możliwość grania na mojej pięknej wsi, pokazania wam pięknego terenu. Oczywiście potworki zostały pokonane, takie wiecie, no więc tam sąsiedzi śpią spokojnie, ale zobaczymy właśnie, czy dzisiaj, po latach, pokazują nam się tutaj Pokemony. Zobaczmy, moi drodzy, zaczynamy oczywiście piękną kolejną przygodę. No i prośba, moi drodzy, oczywiście do was, żeby właśnie dawać znać, jeżeli chodzi o różne porady i tak dalej. Ja zawsze wam odpisuję, jeżeli chodzi o właśnie różne nasze porady wiedźmińskie, poradniki. Bardzo chętnie wam zawsze pomagam. Ja natomiast właśnie proszę was o to, żeby dać wskazówki na to, jak właśnie zacząć grać w Pokemon Go fajnie, jak zacząć tutaj właśnie naszą kolejną przygodę, jak najlepiej rozwijać naszą postać, jak wyglądają właśnie różne aktywności. Moi drodzy, nie ma co przedłużać, lecimy. Mamy oczywiście Pokemon Go, pokazuje nam się nasz ekran. Ja właśnie zaczynam już nagrywanie na naszym telefonie. No i zaczynamy oczywiście od wprowadzenia daty urodzin, więc ja mam urodzin dwudziestego pierwszego kwietnia roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, więc no łatwo można obliczyć, ile mam lat, czyli wiadomo, że mam lat osiemnaście. Okej, moi drodzy, tak więc wracamy. Jesteśmy w naszej grze Pokemon Go. Welcome! Your Pokemon Go journey is about to begin, więc bardzo fajnie. Ładuje się oczywiście, zobaczymy właśnie, doskonale znacie pewnie moje tereny, jeżeli chodzi właśnie o naszą serię wiedźmińską, jeżeli chodzi właśnie o ułożenie na mapie i zobaczymy właśnie porównanie, jak wygląda to w Pokemon Go. Oczywiście przejdziemy się na nasz wiedźmiński szlak, bo oczywiście u mnie są wiedźmińskie szlaki, ale przy okazji właśnie zobaczymy sobie, jak wygląda to Pokemon Go. Zobaczmy. Może ściszę nawet troszkę gierkę. Hello there, I am Professor Willow. Um, nie wiem w ogóle, czy jest polska wersja językowa, możecie mi dać znać. I to jest właśnie, moi drodzy, bardzo fajne w Pokemon Go. Mamy już na początku do wybrania oczywiście naszą postać, podobnie jak w Wiedźminie, ale mamy jeszcze drużynę. Więc oczywiście będę wspominał o tym na naszych kolejnych wiedźmińskich odcinkach, gdzie będziemy właśnie sobie rozmawiać o proponowanych zmianach, ale to jest naprawdę super. Więc właśnie taką serię też właśnie chcę prowadzić, żeby zobaczyć właśnie te zmiany, co można właśnie jeszcze dodać fajnego do Wiedźmina i oczywiście wspólnie z wami porozmawiać sobie o proponowanych zmianach. Więc weźmy sobie naszego zawodnika.
Bierzemy dalej i wybieramy mu włosy. Czyli właśnie również bardzo fajna taka kwestia, gdzie możemy sobie wybrać wygląd naszego zawodnika i przyrobić właśnie włosy, twarz, kolor oczu. To jest naprawdę niesamowite. Właśnie takie detale i spróbujemy właśnie go upodobnić do mnie. Ja mam taki kolor włosów, mm, raczej taki, dobra. Jest git, eyes. Ja mam troszkę ciemne oczy, więc mam takie. Elegancko. Zobaczymy sobie właśnie, tutaj oczywiście czapeczki. No czapeczka musi być dzisiaj, oczywiście jest nowa czapeczka, moi drodzy. Jak nowa seria to oczywiście nowa czapeczka. Ale zobaczmy właśnie, jakie tutaj mamy. Widzę, że bardzo fajne czapeczki z Pikachu. Mamy również rybkę. Słuchajcie. Weźmiemy sobie oczywiście tą czapeczkę, musimy się wyróżniać. <laughs> Więc bierzemy Magikarp. Elegancka czapeczka. Właśnie pozycji. Zespół R, można sobie ubrać nawet ciuszki, ale fajne. Tutaj koszuleczka chyba nawiązująca do filmu. Weźmy ją sobie. Przejdźmy sobie dalej. Are you all set? Yes. Więc widzicie, moi drodzy, to jest mapka oczywiście mojego terenu, jak doskonale właśnie kojarzycie. No i słuchajcie, wybieramy oczywiście naszego pierwszego Pokemona. Ja jestem mega fanem naszego Charmandera. Więc zobaczmy pierwszy rzut naszej serii. I zobaczymy, czy uda nam się go złapać. No rzut był całkiem fajny. Widzimy tutaj, że właśnie czekamy, czekamy. I czy uda nam się go złapać? Jest, udało się, super, mamy, gotcha! Jest nasz pierwszy Pokemon, Charmander. Został właśnie tutaj dodany do naszych przyjaciół. Total X P to tysiąc sto i mamy go właśnie w naszym bestiariuszu, nie, w Pokédexie oczywiście, w Pokédexie naszej tutaj nowej serii, elegancko. Tutaj mamy właśnie różne formy, jeżeli chodzi o ewolucję danego zawodnika. Ja się na tym, moi drodzy, kompletnie nie znam, ale oczywiście mam mega fan z tego, kiedy prowadzę nową serię i uczę się gry na nowo, więc możecie właśnie dawać znać, jak to właśnie się go tutaj rozwija i tak dalej. Wiem właśnie, że mamy tutaj, y, coś takiego jak mm, to, ile przeszliśmy kilometrów i to jest właśnie bardzo fajne, więc to by było naprawdę mega, gdyby można było dojrzeć właśnie jeszcze coś takiego w naszym Wiedźminie, właśnie takie różne opcje. Więc elegancko. Congratulations, you've got your first Pokemon. You are such a talented Pokemon trainer. What shall I call you? Um, wiecie, że wszyscy znamy doskonale, jakie imię będzie wybrane. Oczywiście Zenek. Aha, ktoś nam zabrał to imię. Tu jest właśnie, w Wiedźminie można mieć takie same imię, a tutaj właśnie jest to imię zabrane, więc Wiedźmin robi to lepiej. Zdecydowanie. It's time to go. Więc elegancko. I mamy właśnie tutaj nasz właśnie level up jeszcze, więc bardzo fajnie. Mamy drugi poziom. Hmm. I tutaj widzimy krzyż, czyli właśnie bardzo ważne miejsce, jeżeli chodzi o naszą serię z Wiedźmina, bo tam właśnie opowiadałem wam, że kiedy grałem kiedyś w Pokemony, była taka sytuacja, że mieliśmy właśnie tylko ten krzyż, jeżeli chodzi o nasze Pokemony, ale oczywiście teraz mam nadzieję, że to troszeczkę się zmieniło. Okej, tutaj mamy jakieś fajne eventy, field, I jakieś zadanka. No to spoczko. Czas wyruszyć. Siemanko załoga, witam was bardzo serdecznie z naszego pięknego wiedźmińskiego terenu. Oczywiście ja, jako że jestem Wiedźminem, idąc, pomimo tego, że gramy w Pokemon Go w tym odcinku, gram Wiedźmina po drodze. Oczywiście cały czas szukamy legendy, więc wiecie, jest odcinek z Pokemon, ale oczywiście ja jestem Wiedźminem i muszę cały czas szukać właśnie, co tutaj właśnie słychać naokoło. Nie mamy legendy, ale pokonałem po drodze takie pospolite potworki. Będę miał oczywiście dwudziesty siódmy poziom, ale oczywiście zbliżamy się do naszego pięknego krzyża, miejsce, które kojarzy nam się z bardzo fajnymi zadankami oraz oczywiście jest to Pokestop, tak jak wam właśnie wspominałem na początku naszej wiedźmińskiej serii. Więc moi drodzy, dajcie znać komentarzem, łapką w górę, czy właśnie chcielibyście zobaczyć jeszcze kolejne odcinki z Pokemon, gdyż właśnie to jest taka seria luźna oczywiście, gdyż ja jestem graczem Wiedźmin, Pogromca Potworów, ale wiem, że właśnie część osób też była ciekawa, jak właśnie wyglądały Pokemony w moim wykonaniu. Więc pierwszy odcinek taki luźny, zobaczymy właśnie, czy będziemy kontynuować serię. Oczywiście, o, ktoś jeszcze pisze właśnie tutaj, czy gram. No ja teraz, moi drodzy, nagrywam, no nie mogę niestety grać, kumple, więc sorry, jeżeli to oglądacie. Wiem, że zaraz będziemy to wspólnie wszyscy oglądać, bo zawsze to praktycznie oglądamy. Dostaję wiadomości, czy będę na T S-ie, no ale moi drodzy, ja teraz jestem przy krzyżu, więc niestety, no nie będziemy teraz na kompie. Załoga, jesteśmy przy naszym oczywiście pięknym miejscu i zobaczymy właśnie, jak wygląda nasza sprawa z Pokemonami. Eee, może być też taka incepcja, że tak powiem, że będę szedł po drodze, jak będę kończył odcinek i właśnie jeszcze będę szukał legendy, więc może być nawet taka sytuacja, że będę nagrywał i okaże się, że za chwilę będzie jeszcze Wiedźminek z... Yy, Wiedźminek, <laughs> odcinek z Wiedźmina, no taki Wiedźminek właśnie będzie nagrywany, jedzie sobie jeszcze auto obok. E, będzie odcinek nagrywany prawdopodobnie z Wiedźmina, jeżeli trafię na przykład potworka rzadkiego i nagramy go w A R, bądź właśnie e, legendę, wtedy oczywiście też mm, będzie odcinek nagrany. Zobaczymy, po drodze oczywiście jak gram Wiedźmina, ale teraz jesteśmy przy naszym pięknym krzyżu, miejscu bardzo dla mnie ważnym oraz właśnie ważnym dla naszej serii. Zobaczymy właśnie, jak wygląda nasz Pokemon Go i czy uda nam się złapać jakieś fajne potworki, ale oczywiście cały czas trzeba być czujnym, bo rozglądamy się za legendą. Okej, moi drodzy, jesteśmy na naszych pięknych terenach tuż przy krzyżu i mamy tutaj powiadomienie od naszego ziomeczka. Hi there, ziomku. Recently I've been working on a special kind of incense and I've gone ahead na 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 na. Dobra, wszystko wiemy. E, załoga, jesteśmy pod krzyżem i widzę, że mamy tutaj masę fajnych Pokemonów, więc zobaczmy sobie oczywiście, zacznijmy od naszego Pokestopu. O, elegancko, zbieramy sobie oczywiście wszystko. Bardzo fajnie, przyda nam się, jest nasz piękny krzyż. O to chodzi. Elegancko. No i cóż, złapmy sobie wszystkie Pokemony. Dobra, siemanko. Oj, to nie był za dobry rzut, ale chyba nam się teraz udało. Make ten i make five, więc elegancko, jeżeli chodzi o dobre rzuty. I czy uda nam się go złapać? Gotcha! Mamy go, elegancko załoga. Wiecie, dwa tysiące sześćset dwadzieścia, wow, ale fajnie. Dodajemy go oczywiście do naszego Pokédexu. Możecie mi dać znać, czy to jest dobry Pokémon, jeżeli chodzi. Your camera has been upgraded, show me. Czyli też jest A R oczywiście, tak jak w Wiedźminie. Okej, okej, wszystko wiemy. Aha, i tutaj można go sfotografować. No elegancko, no to właśnie sobie tutaj stoję pod naszym krzyżem. Tak wygląda nasz teren. No i przejdźmy sobie z powrotem do naszej gry. Ale fajne.
Nice. Dosyć dobry rzut, muszę przyznać. Oj, wyskoczył. Dobra, czy uda nam się go złapać teraz? Właśnie fajne jest to, że te Pokemony czasami wyskakują i trzeba się postarać, żeby je złapać, ale udaje nam się. Tutaj mamy Swablu. Super, tysiąc sto. Mamy łącznie, więc bardzo fajnie. Koło naszego krzyża właśnie mamy bardzo dużo Pokemonów. I elegancko. Oczywiście popatrzmy sobie na te wszystkie, jakie fajne słodziaki. Lecimy sobie z kolejnym. O, i możemy mu dać te jakieś fajne owoce. O, kolejny bardzo fajny rzut. Więc elegancko. Mamy naszego kolejnego zawodnika. Zobaczymy, czy właśnie uda nam się go złapać już. Jest! Elegancko. Gotcha. Froakie was caught. Nice. Więc mamy kolejnego. Jest oczywiście w naszym Pokédexie. Witaj bardzo serdecznie, przyjacielu. Okej, jest nice. Mamy tutaj jeszcze kolejnego. O, podskoczył, ale udało się, ale fajnie. Dawajcie znać właśnie załoga, jakie są najlepsze formy rzutu, czym właśnie są te winogronka, jak się tym posługiwać, bo ja kompletnie nie wiem. Jeżeli chcecie oczywiście wskazówki dotyczące Wiedźmina, wytłumaczę wam wszystko, gdyż wymasterowałem tą grę, jestem Wiedźminem oczywiście, ale jeżeli chodzi o Pokemony, jest to oczywiście odcinek for fun, jeżeli chodzi o powrót po latach. Elegancko. Zobaczmy sobie jeszcze kolejne tutaj nasze Pokemony. O, udało się. Bardzo ładnie. Mamy kolejnego, bardzo fajny rzut właśnie. Jestem aż zaskoczony, że tak dobrze rzucam, bo wiem, że niektórzy właśnie, tak jak nawet na YouTube kiedyś oglądałem, robili takie kółeczka przed rzutem. Ale super, cieszę się, że udało nam się go złapać. tysiąc sto siedemdziesiąt. Nice, ale sobie ekspimy fajnie. Elegancko. Ciekawe właśnie, co dostanę za kolejny level. Hmm, dobra, słabo, appear. Elegancko. Ha, kolejny bardzo fajny rzut. No i subcio. Kolejny nasz zawodnik. Gotcha. Elegancko. dwieście pięćdziesiąt. No i super. Czy mamy tu też jakiegoś zawodnika? O, właśnie mamy level up. Piąty poziom. Dobra. Będę sobie szedł załoga parę metrów. Jeżeli zobaczę coś w trawie, to oczywiście pokażę wam tego Pokemona, który nam się za chwilę wyłoni. Okej, załoga, pojawił nam się nowy zawodnik. I zobaczmy. Jaki fajny. Okej. Zobaczymy, czy się uda. Jest! Mamy gotcha. Super. Złapaliśmy naszego kolejnego Pokemona. A więc jest zarejestrowany naszego Pokédexu. Bardzo fajnie. O to chodzi.
Oczywiście na odcinku nigdy nie jesteśmy sami i pojawił się nasz kompan. Cześć przyjacielu. <laughs> Ślicznota. Okej, załoga, ten witam was bardzo serdecznie na naszym pięknym wiedźmińskim terenie. I takie jeszcze pytanko do was. Powiedzcie, co się zmieniło w moim wyglądzie, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo ja nie wiem. Nie wiem kompletnie. Coś na pewno się zmieniło, ale poznałem to wam, bo na pewno przyzwyczailiście się do czegoś w moim wyglądzie, a teraz tego nie ma. I dobra, mała podpowiedź, to nie jest wąs, bo wąs sobie odrósł właśnie, ale zobaczymy właśnie, czy wkrótce będzie e, znowu wizyta jakaś u Balwierza, prawda, żeby podgolić bródkę i tak dalej. Zobaczymy. E, załoga, oczywiście dzisiaj luźny totalnie odcinek, jestem oczywiście na Wiedźmińskim Szlaku w poszukiwaniu legendy, ale właśnie po drodze jeszcze przejdę sobie właśnie, jak to wygląda. Totalnie luźny odcinek, jeżeli chcecie właśnie oglądać kolejne odcinki serii Pokémon, dajcie znać. Dla mnie po prostu to jest też takie, wiecie, no luźne podejście do gry właśnie, żeby obczaić, jak to wygląda gra, która zapoczątkowała całą właśnie modę na nasze gry w świecie rzeczywistym, na nasze gry mobilne. Ja jestem oczywiście fanem Wiedźmina i powiem wam, że nawet większy fan mam ze spacerowania w naszym wiedźmińskim świecie i oczywiście z poszukiwania potworków niż yy, prawda, w Pokemonach, bo nie znam się na tym jeszcze tak kompletnie, prawda. Natomiast jeżeli chcielibyście, e, żebym właśnie pokazał jeszcze parę odcinków właśnie tutaj na naszym terenie i tak dalej, dajcie znać. Gdyż właśnie tak jak wspominam, wiem, że sporo osób zaczęło grać Wiedźmina dzięki mnie, ale też sporo osób właśnie zainteresowało się, jak wygląda Wiedźmin, dzięki temu, że wcześniej grało w Pokemon Go, tak czy właśnie teraz sobie grało i zobaczyło właśnie moją serię, już prawda, zostaliście na, w naszej rodzince, zostaliście tutaj, prawda, jako widzowie, a wszyscy oczywiście jesteśmy rodzinką, więc nie tylko widzami. Bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji. Moi drodzy, mm, będziemy powoli kończyć ten odcinek, tak jak wspominam, właśnie luźna tutaj pogawędka, jeżeli chodzi o naszą gierkę, żeby sobie zobaczyć, jak to jest oczywiście po czasie. Ja jednak mimo wszystko jestem fanem naszego Wiedźmina, ale wiem, że chcieliście zobaczyć, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać oczywiście kolejne opinie, jak są wasze odczucia, czy nadal gracie w Pokémon, czy tak jak właśnie macie wybór, jeżeli chodzi o Wiedźmina, czy Pokémon, to właśnie w jaką grę wolicie grać już w dzisiejszych czasach i właśnie jakie zmiany z Pokémon Go chcielibyście zobaczyć w Wiedźminie i właśnie na przykład co robi lepiej Wiedźmin od Pokémonów, bo ja zobaczyłem już właśnie parę takich fajnych rzeczy w Wiedźminie, których właśnie na przykład w Pokemon Go mi brakuje, no i na odwrót. I myślę, że właśnie Wiedźmin też może e, wziąć parę fajnych przykładów z Pokemonów i na pewno ulepszyć naszą grę tutaj oczywiście ulubioną z czasem. No więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie oczywiście za oglądanie naszego pierwszego odcinka. Zobaczymy właśnie, jak to właśnie będzie z kolejnymi. Będziemy sobie właśnie szukać jeszcze tych Pokemonów, jak chcecie. Ja jestem oczywiście dla was, mój kanał jest dla was, wszystko decydujemy, podejmujemy decyzje wspólnie, razem. Więc dawajcie znać, co tam słychać. Każdego oczywiście. Możecie też właśnie pochwalić się, ile wy przemierzyliście kilometrów, jeżeli chodzi o Pokemony, jakie macie właśnie Pokemony, to takie największe, najtrudniejsze do złapania. Bardzo miło będzie mi to oczywiście poczytać. No i cóż, życzę wam jak zawsze dużo zdrówka, miłego roku szkolnego. No i słyszymy się oczywiście na kolejnym odcinku. A ja oczywiście idę w poszukiwaniu legend. Tak więc na dzisiaj żegnamy się z odcinkiem naszego Pokemonów, a ja przechodzę już do naszego Wiedźmina. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia i siemanko.